Witajcie. Kasia Młynarczyk, Terapia i Rozwój Osobisty z Sercem. Przychodzę dzisiaj do Was z kolejnym krótkim odcinkiem, który bardzo, bardzo mocno wiąże się z naszym zdrowym poczuciem wartości. Przychodzę dzisiaj do Was powiedzieć Wam o poczuciu winy. Żyjemy w świecie i żyjemy w systemie, który bardzo często nas wpędza w poczucie winy. A ono bardzo, bardzo mocno niszczy nasze poczucie wartości. Poprzez to wszystko, o czym Wam często opowiadam, poprzez system oceniania, karania, wyśmiewania, oceniania, porównywania, system, który oczekuje od nas, że będziemy jacyś, że powinniśmy być tacy, jak widzą nas inni i jak oczekują tego od nas inni. My w pewnym momencie przestaliśmy sobie ufać i przestaliśmy siebie lubić i przestaliśmy w siebie wierzyć i przestaliśmy sobie dawać prawo do bycia sobą, do posiadania swojego zdania, do interpretowania różnych rzeczy na swój własny sposób, do swoich zachowań, do swoich emocji. Słuchajcie, poczucie winy dzielimy na dwa działy: racjonalne i irracjonalne. I jak na to tak spojrzycie, to będzie może Wam łatwiej od tego toksycznego poczucia winy się częściej uwolnić. Poczucie winy racjonalne jest wtedy, kiedy rzeczywiście nawaliliśmy, tak? Popełniliśmy błąd, zapomnieliśmy czegoś, nie wiem, w przypływie emocji powiedzieliśmy za dużo i faktycznie czujemy się z tym źle. Mamy poczucie winy, racjonalne. Ale to nie jest powód, żeby w nim tkwić. To jest tylko moment, w którym możemy zobaczyć, co zrobiłem źle, czy mogę naprawić ten błąd, czy może mogę przeprosić, czy jest szansa powrócić do tej sytuacji, żeby naprawić ten błąd, czy po prostu wybaczyć sobie, bo mam prawo nie być zawsze idealna, mam prawo do błędów. Wybaczenie sobie jest bardzo potrzebne przy uwalnianiu się od poczucia winy, tak? I też pokazuje nam, uczy nas, co ewentualnie zrobiliśmy źle i możemy w przyszłości zrobić lepiej. I nie ma co w nim tkwić, bo ono jest niszczące. Natomiast bardzo często my mamy irracjonalne poczucie winy, tak? To jest ta druga strona poczucia winy. Irracjonalne to znaczy nie zrobiliśmy faktycznie nic złego. Faktycznie Nie ma po naszej stronie żadnej winy, ale my mamy te ciągłe, natarczywe myśli. Mogłam inaczej, powinnam zrobić tak, nie powinnam robić tego, mogłam powiedzieć coś, mogłam tego nie mówić, może powinnam zachować się inaczej, żeby inni byli zadowoleni. I to jest irracjonalne poczucie winy spowodowane tym wszystkim, co dostaliśmy od systemu, jak ja to mówię, wychowania szkoły i całego społeczeństwa. To jest, wiecie, od słów takich: powinieneś robić tak i tak, musisz być taki, nie rób tak, bo co ludzie powiedzą, wstydź się, jak ty się zachowałeś, wstydź się, nie jestem z siebie zadowolona, jestem tobą rozczarowana. Bardzo dużo tych słów się nasłuchaliśmy. Od tych słów jest bardzo prosta droga do tych wszystkich natrętnych myśli i do irracjonalnego, toksycznego poczucia winy. Żeby się z nim uporać, to my od nowa musimy siebie polubić. Musimy spojrzeć na siebie innymi oczami i wyłączyć naszego wewnętrznego krytyka. Pozwolić sobie w końcu w życiu na swoją prawdę, swoje przemyślenia, swoje zdanie. Pozwolić sobie na asertywność, tak? Czyli powiedzenie tak, kiedy czegoś chcemy, powiedzenie nie, jeżeli coś nam nie pasuje. I nie jesteśmy winni temu, że mamy inne zdanie, że czegoś nie chcemy, że komuś coś nie pasuje, jeżeli robimy coś po swojemu, a komuś to nie odpowiada. To nie powinno wpędzać nas w poczucie winy. Zacznijmy siebie odbudowywać. Zacznijmy na siebie patrzeć z większym szacunkiem, z większą łagodnością. Zacznijmy od nowa siebie lubić, bo my przestaliśmy siebie lubić. My patrzymy oczami dorosłych. Patrzymy i słyszymy te słowa powinieneś, jestem tobą rozczarowana, zawstydzasz nas, przynosisz wstyd rodzinie, nie powinieneś się tak zachowywać. To wszystko oddaliło nas od tego, żeby być swoimi przyjaciółmi, żeby patrzeć na siebie z większą łagodnością, z większym szacunkiem i uwolnić się od toksycznego, irracjonalnego poczucia winy. Tkwienie w nim nas rujnuje, zabiera nam siłę, zabiera nam nasze zdrowe poczucie wartości i to my pierwsi. Już nie oczekujmy od tego, że ktoś inny nas uwolni od pewnych trudnych myśli, od poczucia winy. My jesteśmy tymi osobami, które powinny stanąć po swojej stronie i uwolnić siebie poprzez odbudowywanie swojej siły, poprzez patrzenie na siebie z większą łagodnością, poprzez wyłączanie wewnętrznego krytyka. Powinniśmy być tymi, którzy wyłączą ten guzik zwany poczuciem winy. W ogromnej mierze to jest wina irracjonalna, w ogromnej mierze my żeśmy nie zrobili nic złego, a to poczucie winy czujemy. Poobserwujcie, zobaczcie, gdzie jest ono racjonalne i warto przeprosić, przemyśleć, wybaczyć sobie, bo w tamtym momencie, kiedy zrobiliśmy ten błąd, powiedzmy, tak, do którego mamy prawo, w tamtym momencie nie umieliśmy się inaczej zachować, nie umieliśmy inaczej zareagować i wybaczenie sobie jest bardzo ważne. Natomiast jeżeli jest to poczucie winy irracjonalne, to popatrzcie na nie, poobserwujcie, skąd ono ma swoje źródło i pozwólcie w końcu sobie na popełnienie błędów, na niebycie perfekcyjnym i idealnym, na niebycie takim, jak oczekują tego od nas inni. Pozwólcie sobie na asertywność, na stawianie granic. To nie może być powodem naszego poczucia winy, bo macie prawo, a wręcz obowiązek zadbać o siebie bez toksycznego poczucia winy, który łączy się też z toksycznym wstydem, o którym opowiem chyba w następnym filmiku. Nie zabierajcie sobie radości życia poprzez poczucie winy. Odszukujcie go w sobie i powoli go wyłączajcie ze swojego umysłu. Czasem to trwa, czasem trzeba włożyć trochę pracy i dotknąć różnych sytuacji, a czasem można swoją świadomością, samoświadomością, akceptacją siebie, wybaczaniem sobie wyłączyć ten przycisk i wyłączyć to toksyczne i niszczące nas poczucie winy. Nie tkwijmy w nim. Wszystkiego dobrego. Oczywiście zapraszam do pracy, do współpracy. Bardzo też Was zachęcam do tego, żeby komentować moje filmiki, żeby pytać, żeby dawać mi feedback, bo to jest dla mnie bardzo ważne. Wszystkiego dobrego. Życzę Wam wyłączania przycisku w umyśle pod tytułem poczucie winy. Nie tkwijmy w nim. Do zobaczenia.